Maléna Fox, czyli zwyciężyni Eurowizji Junior dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Prawda jest taka, że Maléna miała występować w Eurowizji Junior dwa tysiące dwudziestego, ale to, co działo się w Armenii, czyli wojna z Azerbejdżanem, niestety Malenie to przeszkodziło. Na Eurowizji dwa tysiące dwudziestego Maléna miała zaprezentować swoją piosenkę pod tytułem Why, która bardzo mi się podoba. Na tegoroczną Eurowizję Maléna zaprezentowała piosenkę pod tytułem Kami Kami i jest naprawdę świetna. A zdjęcie w tle to właśnie płyta piosenki Kami Kami. Maléna oszołomiła widzów swoim występem tegorocznej Eurowizji, bo naprawdę był dynamiczny i naprawdę bardzo fajnie zrobiony. Maléna tym występem pokazała, co umie i jaki ma talent, więc to jest najważniejsze. I przejdźmy do konkretów. Stało się, Maléna wygrała tegoroczną Eurowizję Junior dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Właśnie Armenia wygrała, Maléna reprezentuje Armenię i naprawdę jestem z tego bardzo zadowolony, bo jej występ był prześwietny. A jak Wam się podobał występ Maleny, napiszcie mi koniecznie w komentarzu, bo mi bardzo i naprawdę uważam, że Maléna ma talent i musi go rozwijać. Do usłyszenia.